Dzień dobry Państwu. Witam wszystkich Państwa na kolejnej edycji naszego przeglądu piosenki Moja Muzyczna Planeta. Cieszymy się, że parę osób się do nas zgłosiło. Dzisiaj mamy eliminację. Finał jest 27 maja i finał jest poprzedzony warsztatami z zespołem muzycznym, ponieważ chcielibyśmy, żebyście ci, co będą zakwalifikowani, po jednej próbie z zespołem muzycznym. Próba będzie 21 maja w niedzielę, tutaj, żebyście po prostu poćwiczyli z zespołem na żywo i żebyście zaśpiewali z zespołem na żywo. Ponieważ całe życie chyba myślę, nie wiem, czy ktoś z was śpiewał kiedyś z zespołem muzycznym, gdzie jest perkusja, gitara basowa, klawisze i tak dalej, i tak dalej. Bo tak cały czas śpiewacie z tymi podkładami, no i będziecie mieli kolejne jakieś fajne doznania. Także to dla was przygotowaliśmy. Przedstawię wam naszą Radę Artystyczną. Chcieliśmy, kiedyś w tej Radzie Artystycznej zasiadali dyrektorzy, kompozytorzy i tak dalej, a w tym roku postanowiliśmy, że zasiądą w tej Radzie sami wokaliści. Ci, którzy śpiewają na co dzień, śpiewają na różnych imprezach, śpiewają i w duszy śpiewają. Także pozwólcie, że ich przedstawię. Zacznę może od prawej strony. Luiza Roszak. Luiza Roszak śpiewa w znakomitych zespołach, śpiewa gospel, śpiewa różne piosenki. Poza tym jest chyba nauczycielką. Nauczycielką jest polonistką. Obok Ania Czerniejewska-Rybarczyk. Wokalistka, występuje bardzo często na imprezach organizowanych przez nasz ośrodek i nie tylko, ponieważ koncertuje w całej Wielkopolsce. I obok jedyny mężczyzna w tym towarzystwie, Tomasz Dymowski. Tomasz Dymowski, wokalista, instrumentalista, kompozytor. Także jeżeli ktoś z Państwa gdzieś tu mieszka w okolicach Jaraczewa, to na pewno zna Tomasza. Tomasz też kiedyś uczestniczył w zajęciach w naszym ośrodku kultury tutaj. Teraz już jest, wiadomo, uznanym wokalistą. Także myślę, że kompetentne jury, kompetentna rada artystyczna będzie was oceniać. Poproszę teraz Zuzannę na scenę. Zuzanna będzie prowadzić ten koncert dzisiejszy. Proszę, można oklaski. O właśnie. Zuzanna poprowadzi, Zuzanna powie, kto będzie śpiewał, co będzie śpiewał i tak dalej.
Jako pierwsza wystąpi dla Państwa Oliwia Cieślak z utworem Nic dwa razy się nie zdarza. Zapraszamy.
Dziś, kiedy jesteśmy razem, odwróciłam twarz ku ścianie. Róża jak wygląda, Róża, czy to kwiat, a może kamień? Czemu ty się zła godzino z niepotrzebnym mieszasz lękiem? Jesteś, a więc musisz minąć, miniesz, a więc to jest piękne. Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi było, jakby róża przez otwarte wpadła okno. Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi było, jakby róża przez otwarte wpadła okno.
Dziękujemy bardzo Oliwii. To dla...
Jako następna wystąpi Maria Kibil z utworem Kosmos.
Planety, komety w otchłani unoszą się na niebie. I choć grawitacja tak nas przyciąga w dół do siebie, daleko tam jest życie, ja wiem. O, wyciągnij dłoń i przejmij ster. Milion gwiazd wokół nas, poleć ze mną drogą mleczną. Wenus, Mars, ty i ja, poleć ze mną w podróż wieczną. O, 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 o.
Śpiewała dla Państwa Maria Kibil. Proszę uprzejmie. Dziękujemy.
Następną poprosimy na scenę Zuzannę Walendowską z utworem Mori.
Aha, jeszcze coś może dodam, ponieważ pomyliłem się przedstawiając jednego członka naszej Rady Artystycznej. To nie jest Tomasz, tylko Piotr. Tomasz to jest jego tata. Pomyliłem się, przepraszam panie Piotrze.
Nie wolno mi zwlekać chwili dłużej, tu straszny ścisk. Mieliście przyjść później, ja płynę i biorą mnie gdzieś daleko stąd, stąd. A co jeśli ja nie chcę, jeśli zrobię bunt? Weźcie się, nie spieszcie, proszę was o luz. Łamie mi się serce, pali mi się grunt. Błagam chwilę jeszcze, jeszcze kilka słów, a jeśli już, to wezmę tam ze sobą bukiet róż. Przy bramie będę czekał, patrząc w dół. Ty w wolnej chwili czasem na mnie spójrz.
Dziękujemy bardzo Zuzannie. Proszę.
Następną poprosimy Emilię Maćkowiak z utworem Wodospady.
Na nowo posklejam te chwile milczenia i oddam ci ostatni wdech. Pojawiasz się znikąd i mówisz, że też tego chcesz. Nie chcesz. Szedłeś dziś sam, nocą bez gwiazd, tak samo jak ja. Spotkałeś już strach i tak za rękę mnie złap. I te kilka zdań wystarczy, bym ja wodospady łez znalazła, coś, co porwie mnie. Starą drogą nie chcę wracać, myślą ciągnij mnie, bo ja ciebie mniej. Yeah. Ooh, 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 ah, ooh, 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 ah. Wodospady łez znalazłam, coś, co porwie mnie. Starą drogą nie chcę wracać, myślą ciągnij mnie, bo ja ciebie mniej. Yeah. Dziękuję.
Dziękujemy. Było pięknie, po prostu pięknie. Układy taneczne też tak ćwiczysz? Fajnie.
Następna wystąpi dla Państwa Lilianna Zaradniak z utworem Meluzyna.
Mój kochany pustoraku, uwierz w miłość, przyjmij dary. Coś dla duszy, coś dla smaku. Czary, mary, czary, mary. Ale pan pustorak stary, co pod nieskalistym kroczy, nie dał nabrać się na czary. Nie te oczy, nie te oczy. Meluzyno, meluzyno, porzuć płonne swe nadzieje, odpłyń własną limuzyną. Świat się śmieje, świat się śmieje. To, co dzieje się na lądzie, to pod wodą też się zdarza. Oto morał tej piosenki, który często się powtarza.
No jednak Meluzyna to nieśmiertelny przebój. Proszę bardzo. Dziękujemy. A śpiewała chyba Małgosia Ostrowska.
Serdecznie zapraszamy kolejną uczestniczkę, Antonię Genderę z utworem Małgośka.
Jesień już palą chwasty w sadach i pachnie zielony dym.
Już gdy zajrzę do sąsiada, pytają mnie, czy jestem z kimś. Widziałam biały ślub i do święta nie słyszałam z daleka słów. Może rosną im już pisklęta, a suknia tej młodej uszyta jest moich snów. Małgośka, mówią mi, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy. Małgośka wróżą skarb, na smutki przyjdzie czas, zaśpiewaj raz, zatańcz raz. Małgośka tańczy i pij, a z niego sobie kpi, a z niego kpi, sobie kpi. Jak wróci, powiedz nie, niech idzie tam, gdzie chce. Hej, głupia ty, głupia ty, głupia ty.
Dziękujemy bardzo. Śpiewała Antonina Gendera, proszę bardzo. Dzięki.
Kolejna wystąpi Hanna Proksa z piosenką Radość na ulicach.
Spójrz dookoła, uśmiech na innej twarzy spraw. Nieszczęście i nadzieję, że może być lepiej. Wznieś w górę głowę, chwytaj w ręce cały świat, bo lepszy dzień będzie, gdy szczęściu szansę dasz. Spójrz dookoła, uśmiech na innej twarzy spraw. Nieszczęście i nadzieję, że może być lepiej. Wznieś w górę głowę, chwytaj w ręce cały świat, bo lepszy dzień będzie, gdy szczęściu szansę dasz.
Dziękujemy bardzo Hani. Jeszcze tylko dodam, że Hania w karcie zgłoszenia napisała, że gra na ukulele i żegluje.
Kolejna wystąpi dla Państwa Maja Jerszyńska z utworem Mori.
A jeśli już, to wezmę tam ze sobą bukiet róż. Przy bramie będę czekał, patrząc w dół. Ty w wolnej chwili czasem na mnie spójrz. A jeśli już, to nie martw się, pamiętam każdy dzień, a miejsce będzie zawsze obok mnie. Czekać, aż i ty dołączysz tu.
Bardzo dziękujemy. Śpiewała Maja Jerszyńska.
Kolejna wystąpi Kornelia Lewandowska z piosenką Mam tę moc.
Moc mojej władzy lodem spada dziś na świat, a duszę moją w mroźny
Na górze niesie wiatr i myśl powietrze tnie jak kryształowy miecz. Nie zrobię kroku w tył, nie spojrzę nigdy wstecz. Mam tę moc, mam tę moc, nową zorzą zbudzę się. Mam tę moc, mam tę moc, już nie ma tamtej mnie. Oto ja stanę w słońcu dnia, co tam burzy gniew. Od lat coś w objęciach chłodu mnie pcha.
No, Kornelia, rzeczywiście słychać, że masz tę moc. Świetnie, dziękujemy bardzo.
Ostatnią osobą, która wystąpi w pierwszej kategorii, jest Wojciech Pawlak z piosenką Dni, których nie znamy.
Był tu pewien ktoś, kto miał dom i sad, zgubił nagle sens i w złe kręgi wpadł. Choć majątek prysł, on nie stoczył się, wytłumaczyć umiał sobie wtedy właśnie, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Dziękujemy bardzo. I oczywiście Wojciech ma rację, że ważne są te dni, których jeszcze nie znamy. Co nas jeszcze w życiu czeka, tego nie wie nikt. I kto następny przed nami?
Osobą, która otworzy kolejną kategorię, jest Katarzyna Bączkowska z utworem Najlepszy dzień w moim życiu.
Mam dziś 25 lat, połowę czekałam na najlepszy dzień w moim życiu. Miał mieć nieskończony smak, a on przefrunął jak ptak i tak odleciał w ukryciu. Tęsknię za śmiechem w te dni, za tańcem do Taylor Swift. Zacznijmy znów od początku. Magistera, potem ślub, Bon Iver śpiewał do snu. Chodź ze mną znów do początku. Wracam do Tamtych lat, tam uciekał strach i wolni tak lśnimy jak diamentów blask. Wracam do tamtych lat, tam tak blisko gwiazd i wolni tak lśnimy jak diamentów blask.
Dziękujemy bardzo Katarzynie. Oczywiście przez chwilę była z nami na scenie Sanah, także wokalistka bardzo lubiana przez dzisiejszą młodzież. I kolejny wykonawca będzie...
Kolejną uczestniczką jest Alicja Jańczak, która zaśpiewa utwór Szklana Pogoda.
Rykle zamki zabezpieczą drzwi. Szklany Judasz gości skontroluje, noc nie straszna, kiedy kłódki trzy. Na złodzieja bracie narychtujesz, windy szumią, śpiewankę do snu. Sąsiad pacierz klepie na kolanach, może jeszcze raz się uda znów przetrwać noc i doczołgać do rana. Szklana pogoda, szyby niebieskie od telewizorów. Szklana pogoda, szklanka nadciąga bez humoru. Szklana pogoda.
Dziękujemy Alicji. Proszę.
Kolejna wystąpi Agata Skrzypczak z utworem Dziś późno pójdę spać.
Nie mogę ruszyć w przód, nogi sklejone taśmami. Zaczynam spadać w dół, spadam do góry nogami. Myślę sobie, zaraz obudzę się, lecz im bardziej spadam, tym bardziej widzę, że to wszystko chyba nie jest sen. To wszystko chyba nie jest sen. Choć nie chcę budzić się, nie umiem spać. Świat dziwny jest jak sen, sen jak świat. Choć nie chcę budzić się, nie umiem spać. Świat dziwny jest jak sen, sen jak świat.
Śpiewała Agata Skrzypczak. Dziękujemy bardzo.
Ostatnią osobą z drugiej kategorii jest Zuzanna Mikołajczak z piosenką Opowiadaj mi tak.
Lecą liście, no i oczywiście jesień już. Zaraz padnie znowu biały puch, no i naturalnie wiatr i mróz. Cóż to dla mnie, odkąd ciebie tylko odkąd znam. Łatwo sobie zimą radę dam. Słoneczko, choć tyle wprawy mam, tyle bajek znam, ale tak jak ty nie czaruje nikt. Uwierz mi, tak to nikt. Słoneczko, ty opamiętaj się, owszem czary precz, tylko o tym wiedz, ja ostrzegam cię. Chyba że chcesz spalić mnie.
Dziękuję bardzo Zuzannie.
Pierwszą osobą już z trzeciej kategorii jest Kinga Mikołajczak z utworem Biedna.
Marzyć nie umiesz w pokoju samotna, biedna jesteś. Marzyć nie umiesz, gdy mróz rzeźbi okna, biedna jesteś. Każde marzenie wzbogaca, człowiek do marzeń powraca. Żal, że nie umiesz, że nie rozumiesz, biedna jesteś. A wystarczy przecież tylko chcieć, by znaleźć szczęścia odrobinę. Do marzeń wszystko można mieć, więc tak mi ciebie żal. Dziewczyno, masz swego chłopca wieczory jesienne, biedna jesteś. Mówisz, że nie wiesz, co noce bezsenne, biedna jesteś. Spróbuj pomarzyć troszeczkę, spróbuj pomarzyć chwileczkę. Wszystko się zmienia, nie znasz marzenia, biedna jesteś.
Dziękujemy bardzo. I mieliśmy na scenie nawet trochę jazzu.
Ostatnią uczestniczką naszego dzisiejszego przeglądu jest Emilia Wieła z utworem Brzydcy.
Nie mów do mnie więcej tak, wyglądasz dziś jak nikt. Jakoś nie dziwi mnie już wcale ten banalny sznyt. Ja ci odpowiem szczerze, uprzejmie wierzę, lecz nie w tym rzecz. Brzydka ona, brzydki on, a taka ładna miłość, mała stacja, kiepski bar.
Brzydka ona, brzydki on, a taka ładna miłość. Brzydka ona, brzydki on. To nie w tym rzecz, to nie w tym rzecz, nie.
Dziękujemy bardzo. Oczywiście nie w tym rzecz, żeby być brzydka, nie? Najważniejsze. No i szanowni państwo, to była ostatnia wykonawczyni podczas dzisiejszych eliminacji. Teraz nasza szanowna Rada Artystyczna uda się na dół na obrady. A ja mam dla państwa kilka komunikatów. Czyli tak, ci, którzy zostaną zakwalifikowani, otrzymają od nas informację telefonicznie, o której godzinie będzie próba 21 w niedzielę tutaj. To tyle dla państwa. Dziękujemy za przybycie. Aha, i najważniejsza rzecz, ponieważ jurorom dajemy czas, oni się naradzają. Ogłoszenie wyników zobaczycie państwo o godzinie 17 na naszej stronie internetowej i na naszej stronie na Facebooku. I to będzie w zasadzie tak. Wy jesteście wolni, macie teraz święto, możecie świętować dalej święto Konstytucji 3 maja. My idziemy na obrady o godzinie 17, wchodzimy na stronę GOK-u albo na stronę GOK-u na Facebooku i tam są wyniki tych osób, które zakwalifikowały się do finału.